Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, Zielarz Polska, Marta Banasiak. Moi drodzy, ja podjęłam taką decyzję, że ja po prostu tych mediów informacyjnych rozwijać nie będę, będę wrzucać takie zajawki w zakresie tych wszystkich informacji, które będą udostępniane na moim blogu. Ponieważ YouTube jest, no powiedzmy sobie, nieco bardziej tolerancyjny. Ja niektóre filmy będę nagrywała jako niepubliczne i będę je podlinkowywała w blog postach, które tworzę. Będę tak robiła z informacjami, które no, gdzieś tam są na ostru, ostrzu noża i jako niepubliczne można je będzie udostępnić i ochronić przed usunięciem czy jakimś banem ze strony YouTube'a. Takie mam po prostu postanowienie, moi drodzy. Także zapraszam Was na zielarz polska kropka p l i tam do śledzenia mojego bloga.